Elo, elo trzy dwa zero, ja jestem, ja jestem Blackman, a to jest kolejny odcinek Życia w Los Santos sezonu szóstego. Jak widzicie, kurczę, znowu jesteśmy przy obozie altruistów, dlatego że, kurczę, zostaliśmy wysłani, bo, no po prostu... A dobra, zaraz w sumie wam powiem. Yy, ten cały szef główny wysłał nas tutaj, yy, dlatego że wcześniej jemu powiedzieliśmy, że właśnie ci ludzie, jak robiliśmy atak, odbijaliśmy naszego brata, znaczy mojego brata, po prostu szli tam z jednej strony, z, z lewej strony i po prostu idziemy tam na patrol, żeby zobaczyć, czy nie ma tam głównego obozu. Przyszło do kapitana, jest?
Chodź, chodź, idź.
Nie musisz celować, jeśli jesteśmy w tej samej drużynie.
Okej, okej. Nie jestem pewny, nie ufam tobie.
Ogólnie wi- lepiej, żebyś zaufał. E, dobra widzowie, ogólnie e, tutaj po tym jak podbiliśmy, e, zniszczyliśmy tą pierwszą złą sektę i ogólnie teraz ta lokalizacja jest nasza, nie? Po tym jak tutaj Nataniel wszystkich tych, yy, to całą sektę zniszczył. I tutaj jakby ten cały dobry nasz szef wziął i swoich takich trzech zaufanych ludzi dał po prostu tutaj. A, że tutaj, tutaj, dobra, dobra, dobra.
Gdzie idziesz tutaj?
Yy, I po prostu dał swoich trzech zaufanych ludzi. I jest tutaj po prostu trzech kapitanów. Witam panów.
No, witam.
Cześć.
Dobry, dobry. Yy, ponoć, że tam yy, szef mówił, że mam z którymś tam z panów iść na patrol. Na, no, gdzieś tam w te, te okolice tej złej sekty.
Mhm, to ze mną miałeś iść.
Dobra. To możemy ruszać.
To chodźmy.
Dobra, dobra.
A ty schowaj broń.
Dobra, wy panowie, jak coś, to pamiętajcie pilnować obozu, nie? Dobra.
Mhm.
Ten debil do ciebie celował?
Ta, ta. A to jest, to jest jeden z tych zaufanych waszych ludzi, tak? Ale to, to jest ten najmłodszy chyba, on tam jeszcze ponoć się uczy, tak?
Najmłodszy i najgłupszy.
Eee, na pewno się nauczy. Dobra, ty tam kapitan mówił, że Dąb się nazywasz, tak? Jak się nie mylę.
Tak.
Dobra, miło poznać, Daniel.
Dom. Witam, witam.
Słuchaj, yy, masz jakąś broń ze sobą? Ja mam ze sobą mój ulubiony toporek.
Nóż. Super.
Dobra.
To jest najlepsza broń.
Może masz jakąś lornetkę? No patrzę, że tutaj tobie wystaje. Mogę, mogę wziąć?
Mhm.
Dobra, dzięki.
No, trzymaj.
Wziąłem, wziąłem, wziąłem z kieszeni.
Dobra, ponoć, że ta sekta jest bardziej mocniejsza, tak? Ponoć, że tam mają auta, szef mówił.
No, trochę mocniejsi są, ale jak dobrze... Jak dobrze... Jak dobrze wszystko zrobimy, to... To będzie dobrze.
Właśnie ta sekta właśnie najpierw mnie napadła, później szef i tam wiceszef wzięli mnie, odbili. Ale kurczę, ta sama sekta jakby porwała mojego brata. I ostatnio musiałem ich od... znaczy mojego brata odbić i tam jednego z zastępców zabiłem. I teraz możemy ich mieć na karku. Zaraz, nawet nie wiem, ile dni minęło, czy ile miesięcy, długo tutaj w cholerę jestem. No mam nadzieję, że szef nie obrazi się, że mam nadzieję, że wy się nie obrazicie, że kurczę wysłałem mojego brata do domu. Jeśli macie mi pomóc czym, czym po prostu obiecaliście mi, że macie pomóc, to będę wam pom- też pomagał, nie? No dobra, chyba świt nas zostanie, jak tam w sumie będziemy. Ja pierdzielę. Dobra, widzowie. Ciąg dalszy to kurczę zobaczycie, zobaczycie chyba za dnia, bo jak będziemy tak szli, w sumie mamy daleko kurczę do tego obozu. <laughs> Wciul daleko. A dobra. Widzimy się chyba ra- już rankiem. O kurde, chyba musimy inną...
Jezu, klif! O!
O cholera! Chyba musimy znaleźć inną drogę.
O, Jezu.
Albo może damy radę. <laughs> Dobra, widzowie. Widzimy się już za rana. Z rana. No, dobra, widzimy się. Dobra, widzowie, nasz kurde kolega Dąb yy, poszedł się odlać. A my tutaj właśnie zauważyliśmy za ten czas, jak on poszedł szczać, patrol tej złej sekty. I jak wam ostatnio mówiłem, że tutaj co była ta ich baza jedna, że właśnie du- dużo ich stąd szło, no to właśnie strzeli w tamtą stronę i Nataniel właśnie, Nataniela to strasznie zaciekawiło. Bo kurde, skąd ich właśnie się wzięło aż tyle, nie? Przybiegło właśnie stąd. I to jest taki plus, że możemy ich zlokalizować. Widziałem, że w tamtą stronę idą. No dobra, wejdziemy tutaj na góry. Zobaczymy, czy gdzieś tutaj są. Mamy oczywiście przy sobie lornetkę. Zobaczymy, gdzie te kutafony za- zaszli w ogóle. Ale jak na razie ich, kurde, tutaj nie widzę za bardzo. No dobra, może gdzieś tutaj będą. Dobra, chyba muszę wyjąć. Pora na lornetkę chyba. Dobra, widzowie, mamy kurczę lunetę, lornetkę, nie wiem jak to powiedzieć na to. Ale dobra, a gdzieś tutaj trop nam zniknął. Mamy taki kurczę podczerwienie zajebiste. I... O proszę. <laughs> Mamy jakichś tutaj ludzi. No to niezłe, niezłe w ogóle sprzęty ma ta nasza sekta, to dobra. Dobra, jakoś wezmę, spróbuję kurczę zobaczyć kto to... O! Strój jakiś widzimy, mniej więcej.
Bo widać taki strój. W rajtuzek gościu jakiś. O, widać, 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 widać. Dobra, widać tą gościa. Dobra, to jest na bank sekta. Oj, sorki, dobra. <laughs> Nie, snajperka, lornet, lornetka to była. Ale dobra, wracajmy, kurczę, do naszego koleżki yy, Dęba, czy jak on tam się zwał. Dąb, o. No i kurczę, wracamy sobie do naszej głównej bazy, gdzie teraz jest ta... Nie, no jeszcze nie jest, bo ma być przenoszona, ale... A jeszcze jest główna baza, gdzie wcześniej była. I tyle. Miał być altruistów, ale mniejsze. Dobra, wracamy do naszej bazy. O cholera. Znowu jest noc. <laughs> Długa podróż była. Kurczę, coś, coś tutaj tak pusto?
No, długo, długo.
Nikogo nie ma? Hm.
To nikogo nie ma?
Ej, nikogo nie ma. Cholera jasna.
Jak nikogo nie ma, na pewno z tyłu tam każdy jest.
No, ale widzisz, no nikogo nie ma. Dobra, chodź, wracamy, może w głównym obozie coś się stało.
Dobra, chodź sam, no. Co to jest?
Kurczę, w ogóle... To ten, kapitan. Co się stało?
Co się stało?
Chodź. O, o kurde. Strzelanina jest w, w głównym obozie.
Że... W głównym?
Co?
W głównym obozie strzelanina.
Chole...
Strzelają jakiś, jakiś obóz. Zaatakował.
Dobra, dobra, zostań tu, idziemy tam. Dąb, chodź, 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 chodź.
No, chodź, chodź.
Zostań tu ten kapitan, chodź. Słyszysz? Cholera jasna.
Mhm.
Chodź, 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 chodź. Cholera, widzowie, kurczę, biegniemy do tego naszego głównego obozu. Słyszę już jakieś tam strzały mniej więcej. A co tu się odwala? W ogóle ten, kurczę, nasz kolega, ten Dąb musiał znowu iść się odlać, cholera. Nie wiem, co on tam ma z tym, kurczę, nie wiem, odlać się może, czy co. Ciągle sika, cholera, ale... Cholera, dobra, chyba się poukrywali. Albo może i nie. Albo, o właśnie. Poukrywali się. Oni są bardzo... O, widzicie? Wychodzą z krzaków. Skurczę, chytra sekta. Ja pieprzę. W ogóle tutaj trochę w obozie się zmieniło, z tego co widzę. Cholera, nawet nie wiem, gdzie jest szef. Szef ciągle tutaj przybył, musimy go właśnie uratować. Ja pieprzę. Cholera. Nie. Cholera, zaczęli atakować, kurczę, z każdej strony. Jest w cholerę lipa. Ponoć w ogóle szef jest z tamtej strony. Po drugiej stronie. Cholera jasna. Spieprzaj. A, spieprzaję powoli. Ale ja ich nie, ja im kurde nie dam po prostu spieprzyć. Bandaże, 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 kurde. Dobra.
Ale jak oni w ogóle to odkryli? Musieli w ogóle nas cholera szpiegować? Nie wiem w ogóle. Ja pieprzę. Widzowie, musimy jakoś się przebić. Na razie nie ma jak cholera. Jasny. Już powiem co. Z każdej strony normalnie. Wziąłem pieprzyć ten autobus, ten wrak zasrany. A wzięli tutaj, zniszczyli nam jakby tą barykadę, że tak powiem, z tą z krzaków. Cholera. Ogólnie to nas nie widzieli przez to. Dobra, powoli się poruszyć trzeba. Dobra, gdzieś tutaj jest szef. Cholera jasna. Halo, halo szefie.
Och, wszystko jest zapisane w księdze. Przepraszam.
Cholera jasna. O cholera. Tylko nie to, tylko nie to. Ach. Cholera, widzowie, szef zdechł. Znaczy umarł, przepraszam. Cholera jasna. Trzeba będzie zabrać jego ciało. Cholera jasna. Mam nadzieję, że kurczę ci ludzie w ogóle uciekli stąd. Ja pieprzę. Ale w ogóle pierwszy raz mogliśmy jego twarz ujrzeć. Cholera jasna, dobra. Może Nataniel tutaj się zdrzemi trochę, ale wątpię. No, musimy zobaczyć, czy jeszcze wrogów tutaj nie ma, ale mi się wydaje, że wszystkich, wszystkich wybiliśmy, nie? Jasna cholera, ale dobra. To by było na tyle, trzymajcie się, no i co? Nara.